Dobrze przyjęła start Albia, jest na prowadzeniu razem z Wolą. Albia Wola, na trzeciej pozycji galopuje Pertycja. Raszem na pierwsze miejsce przechodzi Pilotka. Pilotka jest pierwsza, na drugiej pozycji galopuje Wola z Albią. Dalej idzie Barykada, z tyłu galopuje Emocja i nienadążająca Pertycja. Mocno wysyłana. Pilotka. Pilotka utrzymuje prowadzenie. Druga przy kanacie jest Albia. Od pola Wola. Na czwartej pozycji galopuje Barykada. Piąta jest Emocja i poza naszym kadrem w odstępie mocno wysyłana, zupełnie nie idąca Pertycja. Utrzymuje prowadzenie Pilotka pod Tomaszem Kluczyńskim. Lekko idzie Albia dosiadana przez Józefa Gęborysa, a między nimi galopuje Wola pod Wiaczesławem Szymczukiem. Te trzy klacze wyprowadzają stawkę na prostą finiszową, ale Pilotka już zaczyna słabnąć. Dwie klacze. Jedynka i piątka, Albia i Wola. Albia z Wolą. Na trzeciej pozycji galopuje Emocja. Albia Wola. Albia z Wolą. Chyba już te dwie klacze rozegrają wyścig. Bardzo wyłamuje Barykada, która finiszuje tuż przy publiczności. Albia z Wolą. Albia Wola. Albia jest pierwsza, druga Wola. Albia naciskana przez Wolę, ale Józef Gęborys intensywnie pracuje na Albii i jest na prowadzeniu. Wola się zbliża. Albia i Wola, Albia i Wola. Albia ma przewagę nad Wolą i nie przegra tej gonitwy. Zwycięża Albia, druga jest Wola, na trzeciej pozycji Barykada, czwarta mija celownik Emocja, piąta Pilotka i w dużym odstępie za całą stawką przygalopowała Pertycja.